Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek weekendowego grania z grą Circle Empires i oczywiście na samym początku chciałem was zaprosić na niedzielne aktualizacje w każdą niedzielę o 14:00, gdzie m.in. pojawia się plan wideo na następne tygodnie. A to jest raczej istotna informacja, jeżeli ktoś ogląda mnie na bieżąco. Dobrze, dodatkowo, jeżeli macie jakieś pomysły na challenge, jakimiś postaciami, żeby grać w jakiś konkretny sposób i tak dalej, piszcie w komentarzach, a postaram się w ten sposób zagrać. Dobra, teraz zaczynamy nową grę. I dzisiaj, to i tak miałem zamiar przetestować tą postać, więc zagramy sobie awanturnicą Andzie. Nie może budować ani werbować innych stworzeń. W orbitych kręgach może blokować inne opcje werbunkowe. Zaczyna grę ze 100 złotami, 2 uzdrowicielami, czarodziejem, rycerzem, łucznikami 5, 2 kusznikami, 10 strażnikami, 3 katapultami i jednym legendarnym zbrojnym. Nie jestem pewien, ale ten zbrojny legendarny to chyba ten z diamentową zbroją chyba, nie? Więc można powiedzieć, że ma jakąś sensowną w miarę armię na sam początek, ale nie może nic werbować, co może boleć, co może sprawić, że to będzie jedna z trudniejszych postaci tak naprawdę. Tak więc łowy na potwory i dzisiaj gramy na Wildiego Dzikusa. Wildy nie para się dyplomacją. Wieść gminna niesie, że dowódcy i wiedźmy podjudzali go do wojny ze wszystkimi miastami i współczesnymi cywilizacjami. Ma 25 kręgów. Miałem zamiar grać na koszmarnym, ale tutaj gramy postacią, którą myślę, że może być trudno, dlatego zagram sobie na ekstremum. Mam nadzieję, że dużej różnicy w trudności tak raczej nie będzie, więc zobaczymy. Aha. Czyli... No okej, rozumiem. No i tak, legendarny, zbrojny. To jest ten gość tutaj chyba. Legendarny, zbrojny mistrz miecza. No spoko, powiedzmy, że... Zobaczymy, jak się tym gra. No to zagra, lecimy po prostu po kolei. Mag tutaj na pewno duży rozpierdziel będzie robił. Ogółem katapulty także. No to tylko ze względu na budynki. Bo budynki, widzicie, padają jak muchy. Tutaj sobie podlewelują moi. I okej. I nie odblokowałem żadnych opcji werbunkowych. Co to ma być? Czy ja coś kogoś zwerbowałem? Nie. Dobra, to mogę sobie zniszczyć na spokojnie. I spróbujmy rozwalić kolejne potwory.
To mi się nie podoba. Czyli faktycznie mamy armię i tylko tyle z nią możemy zrobić. A powinienem niby odblokowywać kolejne opcje werbunkowe, tak? No i widzicie, jak odblokowywuję. Taki kij. No nic, atakujemy kolejne oczywiście wioski. Wiecie, że problem jest to, że mi zabili już dwóch łuczników albo i więcej. To może być problemem. No i gdzie moje opcje werbunkowe dodatkowe, co? To niedobrze. Może uzdrowiciel będzie miał nowe przepisy, to kogoś pozwoli mi rekrutować. Ale może być ciężko. No dobra, atakujemy kolejne. Kolejne kręgi przejmuję, żeby były moje. To w jaki sposób to wyjdzie, zobaczymy. Zabili mi zbrojnego. To niedobrze. Kurde, te łuczniki. Trzeba było nimi wcześniej się zająć. Niedobrze. Mag trochę oberwał. Dobra, wyjdźcie z tej wody, co? Dobrze by było, gdybyście mogli się gdzieś uleczyć, a tu nie ma nigdzie miejsca takiego. Wy tutaj, wam trochę brakuje do tego, żeby levelować, także niedobrze. Dobrze, że ten łucznik trochę awansował. Okej, tutaj uzdrowiciele sobie poradzili. Bardzo dobrze, więc cóż, zaatakować. A, tutaj te, stąd. Tak, chcemy zaatakować najpierw tego dziada, który atakuje dystansowo, bo największe problemy może mi sprawić. Nie chcę stracić tego maga. Mag jest potężny. I będzie potężny, jak tylko awansuje. Ale czy ktoś tutaj awansował? Nikt. Wciąż. Ani trochę. No zaatakuj pan sam to. Okej. Właściwie spoko. Ten gość sam atakuje i niszczy wszystko, dosłownie. No ale sam sobie i tak nie poradzi. No dobrze, więc lecimy na kolejne potwory. Taki jest plan, tylko to możemy zrobić.
Okej. Zniszczcie to, zniszczcie to. Nie może mi zabić maga. Dobra, udało się. Nie zabił mi maga, to jest najważniejsze. Więc teraz wystarczy, że zostanie zniszczona ta wieżyczka i będzie spokój. Okej. A zniszczcie tego. Potworny grzyb. Dobra. Duch. Duch jako jednostka jest silny. No to dobrze. 3300 siły już mamy. I tak. Na górze nie mogę zaatakować. Tutaj. No nie mogę zaatakować. Tutaj także nie mogę zaatakować. Wychodzi, że muszę atakować tutaj. Bądź tutaj gdzieś dalej będą inni do zaatakowania. No tutaj nie, ale tutaj. Nie, to też był silny, więc muszę zaatakować tych tutaj na dole. Co mi się nie do końca bawi. Okej. Zniszczcie wszystko. Pan mistrz, legendarny wojownik da radę. Raczej. A, dał radę, na spokojnie. Już. Nikt nie może zginąć mi z tej armii. Jak ktoś mi z tej armii zginie, to będzie problem. Mamy kukłę treningową. To już jest jakiś progres. Kukła treningowa zapewni mi możliwość awansowania ludzi. 80 zdrowia. Ile mag atakuje? Nie duch, olać ducha. Mag. Mag 40, czyli na dwa szoty ma. A na jednym dostaje 10, więc za mało. Ale ci tutaj strażnicy mogą być dobrym pomysłem do awansu. O tak, zdecydowanie. Szczególnie, jeżeli tak atakować nikogo nie możemy. Co boli jednocześnie. Ale raczej sobie poradzimy. Dobra. Awansowo. Teraz kolejny, także niech awansuje. Proszę bardzo, to jest zdecydowanie uciekać.
Uciekać i cóż. Tyle widzieli z mojej armii chyba. Okej, odzyskałem krąg. Więc jest względnie przyzwoicie. Tutaj ten gość sobie niech awansuje. I ten także. Mistrz łucznictwa, super. Ci tutaj awansowali, jest ok. Teraz przejdźmy się tutaj, żeby tych zniszczyć. Myślę, że to dobry pomysł. Samo te potwory już będę mógł zniszczyć. Ok. Siła mojej armii nieco spadła. Ale nie jest źle. Dobra, wy tutaj zniszczcie tych łuczników tutaj. Tak, żeby magowi nic się nie stało. A na spokojnie zwiększę siłę mojej armii. I gdy już to zrobię, będę niepokonany. Może. O, tutaj mamy teraz barbarzyńców. Sami walczący wręcz, rycerze. Zabili mi maga. Jak zabili mi maga, mam wrażenie, że nie będę miał szans z nimi. Ale spróbujemy jeszcze. Czyli tak, postać jest zdecydowanie trudna do gry. Tyle mogę powiedzieć. Na tę chwilę. A mamy jeszcze dwóch medyków, a to nie jest aż tak źle. No i tak, niby powinny się pojawiać po pokonywaniu kolejnych kręgów kolejne opcje rekrutacyjne. Jakoś tych opcji rekrutacyjnych nie widzę. O, teraz się coś pojawiło. Właściwie nie pojawiło się nic wciąż. Okej, moja armia. Moja armia. Ja się pytam, czy jak ten gostek awansuje, czy on będzie silny? Już wiele mu nie brakuje. Dobra, zniszczcie ich. Ojoj, to chyba nie był dobry pomysł. Chociaż powiedzmy, że jest ok.
Awansował. Awansował, gość awansował. Gościu, jesteś słabszy niż byłeś. Inaczej, po prostu niby awansował, a nic nie wzniósł. Innymi słowy, dalej jest słabiutko. I to bardzo. Jeżeli nie możemy nic do tej pory dalej rekrutować, to nie będziemy w stanie zwyciężyć raczej. Tak, raczej zdecydowanie nie będziemy w stanie zwyciężyć. No nic, więc cóż. Moja armia została niemal całkowicie rozbita. Co mi się już nie podoba. Ale tak właśnie jest. Więc tak. Tą postacią spróbujemy jeszcze innym razem zagrać, raczej w inny sposób. O, tutaj to nie wyszło. Też oni wciąż walczą. Ciekawe, ciekawe. Dobra. Zostawcie medyków. Panowie. Jak mi medyków zdejmą, to już nic im nie pomoże, tak? A to jakiś goblin jeszcze zabłąkany. Co tu gobliny jeszcze robią? To dobre pytanie. O, mój bohater umarł. Dobra. Więc właściwie to byłoby na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału. Tutaj niestety już więcej nic nie ugram w tej chwili. A co będzie, to będzie, więc ja się z wami żegnam. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. No i cześć. Zostaliśmy pokonani.